Dziś zapowiadamy, że już w tym Sejmie to nie ma sensu, bo on już i tak dogorywa, ale w tym nowym Sejmie, mam nadzieję już rządzonym zasadami demokracji, położymy na stole od razu, z marszu, ustawę o tak zwanej kropce, o rejestrze osób publicznie eksponowanych, politycznie eksponowanych. Ten projekt ustawy to jest pierwsza rzecz, którą należy zrobić, jeżeli realnie historie, które słyszymy o Tauronach, Orlenach, Eneach i P G N I G-ach, ma się skończyć. Ten rejestr ujawni wreszcie powiązania wszystkich polityków, ministrów, posłów, senatorów, prezydentów miast, burmistrzów z osobami zasiadającymi w organach spółek Skarbu Państwa. To powinno być jawne, to wreszcie powinno być do sprawdzenia przez każdego obywatela. My taki projekt położymy i chcę powiedzieć jasno. Niezależnie od tego, czy będziemy mieli posłów dwudziestu czy dwadzieścioro, czy pięćdziesięciu, czy dziewięćdziesięciu, nie będzie takiej koalicji, w której weźmiemy udział, jeżeli ona tego nie potraktuje poważnie i wspólnie z nami nie uchwali tej ustawy w ciągu pierwszych stu dni po ukonstytuowaniu się nowego Sejmu. Jeżeli my mamy przywrócić ludziom wiarę w politykę i w państwo, to musimy działać stanowczo, skutecznie, szybko i pokazać, że to, co najbardziej ich wkurza, ten polityczny nepotyzm, musi wreszcie zostać od strony politycznej skasowany, rozwiązany.